To już ponad rok briefa. Kurczę, nawet mi to umknęło. Ale my nie przerywamy dostarczania kolejnych newsów i dzisiaj zaczynamy od Francji, gdzie skazano prezydenta kraju. No dobra, bądźmy trochę bardziej konkretni. Skazano byłego prezydenta kraju, pana Sarkoziego, za to, że próbował przekupywać sędziego oraz był zamieszany w małą aferę. Małą jak małą, no ja tutaj troszeczkę przesadzam, bo był w sumie zamieszany w aferę z nielegalnym pozyskiwaniem funduszy na swoją kampanię w dwa tysiące dwunastym roku. Kampanię, którą ostatecznie przegrał, a jak dobrze wiemy, historię piszą zwycięzcy. W związku z tym, kiedy zwycięzca dowiedział się o tym, że Sarkozy, delikatnie rzecz ujmując, jest już niepopularny we Francji, zdecydował się na wszczęcie postępowania. No i jedno z nich właśnie doszło do końca. Sarkoziego skazano na trzy lata pozbawienia wolności, z tym, że tylko na rok w więzieniu. Pozostałe dwa lata są w zawieszeniu. Ale czy to oznacza koniec kłopotów prezydenta Francji? Jak się okazuje, nie, bowiem trwają jeszcze inne procesy. W tym udowodniono mu, że próbował przekupywać sędziego. Ale proces w związku z nielegalnym pozyskiwaniem funduszy wciąż nie ruszył. W związku z tym od marca prezydent Sarkozy będzie musiał się przygotowywać na jeszcze dodatkową karę. Z tym, że mówi się tam już w kuluarach, że prezydent prawdopodobnie nie zostanie aż tak bardzo ukarany. Mówi się o tym, że na przykład obecny wyrok będzie złagodzony, to znaczy będzie musiał go odbywać w areszcie domowym z bransoletą na nodze. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak się zaczynał ubiegły rok, to bardzo dużo mówiło się o tym, że prąd u nas podrożeje, że idzie skok cen. Rząd miał nam te ceny kompensować, miał przygotować specjalny fundusz. Jak już dzisiaj wiemy, nic z tego nie wyszło, ale że więcej za prąd zapłacą Teksańczycy, to się wówczas nie spodziewaliśmy. Bowiem, jak się dowiedzieliśmy, w wyniku nagłego ataku zimy w Teksasie ceny prądu skoczyły tam o ponad dziesięć tysięcy procent. Czym to jest spowodowane? Prawica już krzyknęła jednym głosem, że jest to wina O Z E, odnawialnych źródeł energii, które nie wytrzymują w ekstremalnych warunkach pogodowych, ale w rzeczywistości prawda leży nieco głębiej. Przede wszystkim należy przyjrzeć się temu, jak wygląda sam Teksas. Jest to bowiem stan, który nie jest przyzwyczajony do zim. W związku z tym wszelkie instalacje, które są tam konstruowane, nie są zwyczajnie przystosowywane do niskich temperatur. Bo skoro możemy oskarżyć O Z E o to, że nie działa, to tak samo moglibyśmy oskarżyć co niektóre elektrociepłownie, które tam działają, które też siadły. Na przykład dowiedzieliśmy się, że jedna z elektrowni jądrowych na terenie Teksasu również przestała działać. Dlaczego? Silniki diesla, które zabezpieczają elektrownię w przypadku awarii, padły przez mróz. Eksperci oceniają, że obecna sytuacja w Teksasie to pokłosie globalnego ocieplenia i skrajnych wahań pogodowych, które w wyniku tegoż ocieplenia mają miejsce. A żeby być jeszcze bardziej dokładnym, chodzi o to, że w wyniku globalnego ocieplenia siadają prądy morskie. Co mają prądy morskie do Teksasu? Ano to, że te, które płyną wokół Grenlandii i zachodniego wybrzeża U S A, znacząco osłabły, co umożliwiło wielkim masom mroźnego powietrza przedarcie się dalej na południe. Efekt? Mroźna zima w Teksasie. Czyli walka z globalnym ociepleniem powinna się w tej chwili w U S A nasilić, ale trwa duża dezinformacja związana z tym, że, no cóż, O Z E po prostu nie działa. W rzeczywistości jednak sytuacja jest spowodowana przez zmianę klimatu i coraz skrajniejsze zdarzenia pogodowe, jeżeli tak to można określić, które w wyniku tego ocieplenia mają obecnie miejsce. No i pytanie, czy Teksas na przyszłe lata będzie musiał się przygotować do tego, że jego instalacja produkująca energię elektryczną musi być także przygotowana na mrozy. No ale U S A nie można zostawić bez jakiejś debilnej informacji, w związku z tym przenieśmy się teraz do Bostonu, gdzie podjęto decyzję w sprawie specjalnych świadczeń, które należą się uczniom klas cztery sześć. Programy te były przeznaczone dla tych, którzy najlepiej sobie radzili w nauce, a żeby dostać trochę pieniążków, no to znaczy rodzice tych uczniów dostawali trochę pieniążków i za tę kasę mogli sobie kupić na przykład sprzęt do nauki, książki i tak dalej, i tak dalej. Problem polega jednak na tym, że program okazał się rasistowski. Otóż w Bostonie uczniowie klas cztery sześć to w przeważającej większości osoby pochodzenia hiszpańskiego lub czarnoskóre. Tymczasem siedemdziesiąt procent uczniów, która otrzymywała to świadczenie, to biali i Azjaci. Tak więc, skoro efekt okazał się odwrotny od zakładanego, no to powinniśmy anulować cały program. No bo rasizm, nie? Co ciekawe, dowiedzieliśmy się także, że te nierówności nasiliły się szczególnie w okresie pandemii, co mogłoby sugerować, że problem nie leży w tych dzieciakach, ale być może w środowisku, w którym się znajdują. No ale prowadzić dogłębną analizę patologii środowisk, które uznajemy za te takie święte w imię tej poprawności politycznej? O nie, panie, to, to lepiej nie, to, to anulujemy program i będzie spokój. No dobra, ale teraz przeskoczmy sobie do Europy i porozmawiajmy o Niemczech, gdzie mieliśmy do czynienia z kryzysem w Bundestagu. Kryzysem związanym z aferą korupcyjną, bowiem jeden z posłów Bundestagu, no, faworyzował sobie jedną z firm, które produkowały maseczki. Mężczyzna ten otrzymywał pieniądze w zamian za protekcję konkretnego przedsiębiorstwa, które dzięki temu mogło sprzedawać maseczki drożej. Istotne jest jednak, jak rząd niemiecki poradził sobie z tym wydarzeniem. A poradził sobie, no, W dość niemiecki sposób, to znaczy szybko i efektywnie, bo gościa autentycznie pozbawiono jakichkolwiek osłonek z tytułu tego, że jest posłem i postawiono przed sądem. Pamiętacie, że u nas była też afera maseczkowa i pamiętacie tą aferę z tymi fejkowymi respiratorami, które w rzeczywistości nie działały? Ja bym chciał zobaczyć taką niemiecką efektywność tutaj nad Wisłą. Ale żeby nie było, że Niemcy nie mają jakichś swoich dziwactw i problemów, to porozmawiajmy sobie o darczyństwie. Konkretniej o przekazywaniu biednym zużytych ubrań. Przekazują tak prywatni ludzie, jak i duże firmy, które na przykład nie sprzedały kolekcji w danym sezonie. No wiadomo, chodzi o to, żeby się pozbyć, żeby to jeszcze komuś może się przydało. Ale w Niemczech, szczególnie dla firm, stało się to praktycznie niemożliwe. Dlaczego? Podatek obrotowy. Tak, w Niemczech funkcjonuje podatek obrotowy od darowizn, który powoduje, że taniej jest takie niesprzedane ubrania zniszczyć, niż oddać potrzebującym. W związku z tym Zrzeszenie Handlu Niemieckiego oraz Partia Zieloni apelują w Bundestagu, aby coś z tym zrobić, no bo sytuacja jest ewidentnie patologiczna. Innymi słowy, tak, można powiedzieć, że chwalę tutaj teraz Zielonych, bo faktycznie jest to czysta patologia systemu podatkowego. No i cóż, to pokazuje, jak bardzo niszczący może być podatek od obrotu, który zazwyczaj jest jeszcze dużo wyższy. No i właśnie, no, no takim firmom to faktycznie przeszkadza. Poza tym pobierać podatek od darowizn, no to trochę cringe'owe, gościu. Nie żeby w Polsce nie było podatków od darowizn, no ale to wciąż cringe'owe. W naszym podcaście, jak i tutaj na kanale, zdarzało mi się krytykować byłego prezydenta U S A Donalda Trumpa za wojnę handlową, którą wszczął z Chinami. No i wielu osobom nie podobała się ta krytyka, twierdząc, że istnieją ważniejsze niż gospodarcze powody do prowadzenia takiej wojny. Jednakże ja nie zgodzę się z tym twierdzeniem. I już wyjaśniam czemu. Otóż, jak się okazuje, w wyniku sankcji, które U S A nałożyło na eksport chiński, Huawei planuje za niedługo wprowadzić swoje własne samochody elektryczne. Tak, jako że sankcje uniemożliwiają sprowadzenie sobie aut elektrycznych tam do Chin, no to Chińczycy wyprodukują swoje własne. Dodatkowo dowiadujemy się, że te auta mają być wyraźnie tańsze niż te produkowane w U S A. Co chcę przez to pokazać? Ano to, że wojna handlowa, jeśli ją prowadzimy, jeżeli nawet mamy najszlachetniejsze pobudki, powinna być prowadzona rozsądnie. Jeżeli nie jesteśmy w stanie wyprodukować czegoś faktycznie taniej, jeżeli nie jesteśmy w stanie z kimś konkurować, to nasz blok na tego kogoś w efekcie może spowodować, że ta druga strona po prostu stwierdzi, dobra, zrobimy to lepiej albo taniej. Zresztą u Amerykanów to nie jest pierwszyzna. W latach osiemdziesiątych również prowadzili swoistą wojnę handlową z Japonią.
którą sromotnie przegrali, bo Japończycy dostarczali na rynek amerykański tyle tanich samochodów, że w końcu wyparli większość mniejszych producentów. Oczywiście ja rozumiałem logikę Trumpa, który twierdził wówczas, że prowadzi tę wojnę, aby powstrzymać ekspansję takich potentatów jak na przykład Huawei, który był przecież oskarżany o to, że podsłuchuje ludzi. No ale z drugiej strony, jeżeli chcemy faktycznie powstrzymać zapędy Chińczyków, to powinniśmy jednocześnie dostarczać produkty, które będą lepsze i w miarę przynajmniej konkurencyjne cenowo, czego Amerykanie nie zrobili, no i w wyniku tego przegrają wojnę handlową, którą sami zaczęli. A teraz przejdźmy do kraju o milionowej inflacji. Wenezuela. Ja wiem, że tam niektórzy mogą twierdzić, że w Wenezueli to w sumie spoko, bo wprowadzono taki realny socjalizm i on działał, tylko pragnę zauważyć, że ten socjalizm i tak w ostateczności doprowadzi do tego, do czego doprowadzał już w przeszłości. No i obecnie Wenezuelczykom już się tak za bardzo nie chce zostawać w swoim własnym kraju. I czy możemy im się dziwić? W kraju panuje głód, bieda, inflacja szybuje niczym Starlink na orbicie, no i chcemy po prostu żyć normalnie. I te potrzeby wydają się rozumieć Kolumbijczycy, którzy jako pierwsze państwo z krajów ościennych Wenezueli otworzyli swoje granice przed migracją z Wenezueli. Tak, migracja pozwoli ludziom, którzy uciekają z Wenezueli, nie tylko zdobyć legalnie pracę, ale na przykład uzyskać dostęp do opieki medycznej, legalnie się zameldować, legalnie funkcjonować jako, powiedzmy, taki semi-obywatel. To wciąż nie jest pełne obywatelstwo, ale no właśnie, to jest na przykład darmowa siła robocza, która z wielką chęcią będzie chciała się odbić z raka socjalizmu. Należy jeszcze zaznaczyć, że emigracja z Wenezueli to zjawisko, no trzeba powiedzieć, że bardzo masowe. Do tego momentu z Wenezueli uciekło już niemal cztery miliony obywateli, a przewiduje się, że do końca obecnego roku ta liczba zwiększy się do siedmiu milionów. A jeśli już mówimy o traktowaniu ludzi jak ludzi, to porozmawiajmy o panie Nawalnym, który trafił już do obozu i który najwyraźniej według niektórych organizacji nie jest już tak świętą ikoną, jaką jeszcze do niedawna był. Amnesty International bowiem odebrało panu Nawalnemu status więźnia sumienia. Dlaczego? Bowiem piętnaście lat temu wypisywał mocno nacjonalistyczne rzeczy po internecie. Gościa zamknęli w obozie, gdzie będzie pracował przymusowo przez prawie trzy lata, ale przez to, że napisał coś kiedyś na fejsie, to walić to. Po tym, jak informacja walnęła w internecie, no to pod adresem Amnesty International padły dość Niepolityczne wypowiedzi. Samo Amnesty International po tej sytuacji zaczęło się wykręcać to na prawo, to na lewo, próbując przekonać, że okej, my musimy tutaj odebrać ten status więźnia sumienia, bo są ku temu powody, ale my wciąż nawołujemy do walki z putinowskim reżimem. No ale internauci od razu wytknęli, no to gościu robisz jedno albo drugie, nie? To znaczy lokalnie działające w Rosji niezależne media dotarły do informacji, że ta cała kampania dezinformacyjna na temat pana Nawalnego mogła być instruowana przez Russia Today, która jest finansowana przez Kreml. Tak więc, czy wypowiedzi Nawalnego faktycznie znalazły się w internecie przez to, że on je napisał, czy ktoś je sfabrykował? Jest to niepewna sytuacja. Ale Amnesty International wciąż podjęło decyzję, pomimo że tego nie zweryfikowało. Tak więc zupełnie mnie nie dziwią inwektywy, które padły pod ich adresem. No dobra, ale jak jesteśmy w Rosji, to jesteśmy też blisko innego kraju. BIałoruś. A na Białorusi padł bardzo ciekawy pomysł. Padł pomysł, ażeby dzień, rocznica napaści Z S R R na Polskę, czyli siedemnastego września, uczynić białoruskim świętem narodowym. Kto rzucił pomysł? Oczywiście, że Łukaszenka, stwierdzając, że jest to coś godnego upamiętnienia. Jak wiemy, Łukaszenka próbował oskarżyć Polaków o to, że coś tam próbują majstrować przy wyborach, które odbyły się tam w zeszłe wakacje. W związku z tym będzie nam próbował dalej dopiekać. No, to jest, to jest trochę żałosne, ale no, no będzie próbował jak może. Związek Polaków żyjących na Białorusi już wyraził oburzenie taką decyzją, stwierdzając, że jest to jawna kpina, no i żałują, że rząd będzie się pod czymś takim podpisywał. Dodatkowo informują, żeby nie odbierać tego jako akt nienawiści Białorusinów wobec Polaków, gdyż to w ogóle nie ma miejsca. Chodzi tutaj zwyczajnie o zagrywkę polityczną i ważne, abyśmy o tym pamiętali. Powinniśmy pamiętać, bo to nie koniec absurdów związanych z decyzjami, jakie podejmuje tamtejsza władza. Otóż niedawno w procesach politycznych, które trwają, aby spacyfikować opozycję, która się tam pojawiła podczas ostatnich protestów, skazano szesnastolatka. Chłopak został skazany na pięć lat więzienia, z czego pierwsze lata odbędzie jeszcze w poprawczaku, później dopiero trafi do prawdziwego więzienia. Tylko no, pojawiają się tutaj czerwone flagi. Takie bardzo czerwone. Czerwieńsze niż flaga Z S R R, któremu Łukaszenka tak przyklaskuje. Chłopak na rozprawie informował bowiem, że był bity przez policjantów podczas aresztowania go, a dodatkowo choruje na padaczkę. A ojciec chłopaka twierdzi, że nie otrzymuje w areszcie lekarstw. Także tak, jak najlepiej zbudować takie przekonanie w społeczeństwie, że jesteśmy słuszną, jedyną dobrą władzą. No tak, skażmy szesnastolatka i nie podawajmy mu leków na chorobę, na którą cierpi. Na pewno zaskarbimy tym sobie sympatię nie tylko Białorusinów, ale i opinii zagranicznej.
Jak ktoś jeszcze popiera Łukaszenkę, że dobrze zrobił, że to jest twardy polityk, który po prostu dba o swoją władzę, bo takie głosy się przecież pojawiały po wynikach wyborów w ostatnie wakacje, to powinien chyba mocno zrewidować ten światopogląd. David Miller. Mówi wam to coś nazwisko? No to jest gość, który pracuje sobie na uniwersytecie w Wielkiej Brytanii i wyraził niepochlebną opinię na temat Żydów.
Szczęść Boże. Szambo wybiło.
Niedawno profesor z Bristol poinformował, że nie zgadza się z tym, aby studenci pochodzenia żydowskiego albo pochodzący z Izraela uprawiali propagandę. Taką po myśli rządu izraelskiego. Profesor stwierdził, że rząd Izraela w ten sposób próbuje tuszować zbrodnie wojenne, których dokonuje. No cóż, w tym programie często informuję o tym, co się dzieje w Palestynie, ale izraelski rząd właśnie chce to mocno tuszować, co udowadniają na przykład swoimi działaniami związanymi z niedawnym postępowaniem wszczętym przez Trybunał w Hadze. No i oczywiście, jako że poprawność polityczna, no to na profesora się mocno rzucono. Ale co ciekawe, społeczność akademicka wstawiła się za profesorem. Stworzono list otwarty, pod którym podpisało się ponad stu według artykułu, ale doszedłem też do informacji, że jest to już ponad dwieście przedstawicieli akademickiego świata Wielkiej Brytanii, twierdzącymi, że no, gość w sumie aż tak bardzo nie przeginał i jeżeli mamy walczyć o wolność słowa na brytyjskich uniwersytetach w imię przepisów, które mają być tam teraz wprowadzane, no to walczmy do końca. Gość wyraził swoją opinię, być może niepochlebną, być może buracką, ale wyraził ją faktycznie bazując na tym, co się dzieje w Izraelu. Wstawiają się nawet studenci, którzy pochodzą z Izraela i niekoniecznie popierają działania tamtejszego rządu. Tak więc sytuacja, można powiedzieć, jest taka na ostrzu noża. No bo z jednej strony faktycznie łatwo tutaj gościa oskarżyć o antysemityzm, ale z drugiej chciał tutaj przekazać, że rząd izraelski pozwala sobie za dużo, grając tą kartą antysemityzmu.
Żydzi.
A teraz przeskoczymy na nasze podwórko, ale pozostaniemy jeszcze w tym takim izraelskim wątku. Porozmawiamy sobie o dziennikarce, która niedawno pisała, że Polacy współuczestniczyli przy Holokauście. Katarzyna Markusz, pani, która pracuje dla Żydowskiej Agencji Telegraficznej, napisała artykuł, według którego w Polsce panuje fałszywe przekonanie o tym, że Polacy mieliby ratować albo pomagać Żydom, gdzie w rzeczywistości mieli być najgorszymi zbrodniarzami w Europie, którzy współpracowali z Adolfem, tym wiecie którym.
Panie Januszu,
Tekst opublikowano następnie w Krytyce Politycznej, no i zaczęła się fala, bowiem dziennikarkę aresztowano i poddano przesłuchaniu. Postawiono jej nawet zarzut próby zniesławienia narodu polskiego w świecie, ale zarzut ostatecznie został oddalony. No i pani dziennikarka uniknęła jakiejkolwiek kary, reprymendy, no i jeszcze dodatkowo zbiła na tym potężny kapitał. No bo na przykład Times of Israel zaczął pisać o pani dziennikarce jako o kimś prześladowanym ze względu na to, że swobodnie próbowała wyrażać swój światopogląd. W rzeczywistości chyba wiemy, ilu Polaków i przedstawicieli innych narodowości jest wśród sprawiedliwych wśród narodów świata. Oczywiście nie ma co negować, że w każdym kraju zdarzą się po prostu sukinsyny, które są gotowe donieść na człowieka, który jest ewidentnie prześladowany. Ale Polska zachowała się bardzo w porządku w porównaniu do na przykład krajów zachodnich Europy. Tak więc jeżeli chcemy dbać o nasze dobre imię, to coś takiego powinno być piętnowane. Z tym, że nie popieram tutaj akcji z aresztowaniem, no bo to zwyczajnie napędza takiej pani dziennikarce popularność. Powinniśmy raczej zwracać uwagę na to, ażeby samodzielnie zwracać uwagę na takie opinie i trzymać się faktów. No to jeszcze parę newsów z naszego podwórka. Zacznijmy może od osób... Teraz kurczę, jak to ubrać słowa? O osobach dodatnio melaninowych. Nie no dobra, nie będę się bawił, chodzi o murzyna. Otóż powraca sprawa tego kontrowersyjnego słowa. Rada Języka Polskiego stwierdziła, że słowo jest negatywnie nacechowane i powinniśmy raczej się go wystrzegać w codziennym użytku. Z tym, że taki właśnie news krąży gdzieś tam po internecie, ale rzeczywistość znowu jest troszeczkę bardziej złożona niż się niektórym wydaje. Słowo zostało bowiem nie tyle zakazane czy jakoś potępione, co jest raczej odradzane w użytku i to w określonych sytuacjach. Mówi się o tym, że słowa nie powinno się używać na przykład w telewizji, w szkołach, w przestrzeni publicznej, ponieważ ma ono negatywne konotacje. Używamy go na przykład w takich sformułowaniach jak sto lat za murzynami, co może budzić faktycznie takie negatywne konotacje. Jednocześnie Rada zastrzega, że nie ma siły sprawczej, aby zmieniać kształt języka, którym operujemy. Jest to jedynie sugestia, której można się stosować albo do której można się nie stosować. W związku z tym nie ma tutaj mowy o żadnym zakazie, a jedynie o, można powiedzieć, pewnym drogowskazie na przyszłość. I czy się do niego naród zastosuje, czy nie, no to jest inna kwestia. Rada podkreśla, że zajmuje się jedynie analizą faktów. No i na bazie tych faktów wydaje różnego rodzaju opinie. Opinie, nie zakazy. W sumie ja bardzo krytykuję w okresie pandemii działania rządu związane z tym, że próbują monopolizować sobie rynek przez spółki specjalnego przeznaczenia. No i mam na to kolejny chyba dowód. Słyszeliście o tym, że Orlen planuje otwierać Punkty do rozsyłania paczek. No to jak nie wiecie, to tak, to, to Orlen się teraz będzie bawił w kurierów. Pandemia pokazała nam, jak bardzo istotni stali się kurierzy i faktycznie można powiedzieć, że te usługi no, ulepszają się w wyniku pandemii, no bo jak tutaj sobie zdobyć niektóre towary, jak konkretne rodzaje sklepów są zamknięte, prawda? No i Orlen, jako że wykorzystuje sytuację, jaka obecnie panuje w kraju, obostrzenia, które wprowadza rząd, otwiera sobie nowe gałęzie działalności. Po tym, jak przejął większą część rynku paliw kopalnych, po tym, jak planował otworzyć punkty z jedzeniem, no teraz będzie się bawił jeszcze w kurierów. A na gazety jeszcze trochę poczekamy, no ale też przypominam, oni tam jeszcze przejmowali sobie spółki od lokalnych gazet, nie? Tak więc znowu są równi i równiejsi, prawda? Przypomnę jeszcze, że obecny prezes Orlenu parę lat temu pełnił funkcję publiczną. Był wójtem albo starostą, no i wówczas zniszczył firmę swojego wujka. I wyszły na ten temat teraz taśmy. On sobie wtedy twierdził, że jemu wszystko wolno. No to cóż, niestety, ale rzeczywistość wydaje się to potwierdzać, ponieważ ten człowiek ma ewidentnie plecy kryte przez rząd. A na koniec zapraszam wszystkich na mały kabarecik, bowiem premier Morawiecki jakiś czas temu już ogłosił taki plan odbudowy Polski, takie pięć filarów nowego porządku. Brzmi potężnie, brzmi fajnie, ale przysięgam, to jest świetny kabarecik i przejdźmy sobie przez te wszystkie punkty, które tam przedstawił. Tak więc otrzymaliśmy z Unii pieniądze, które możemy wziąć albo w formie kredytów, albo nawet w formie bezzwrotnej. No i na co ta kasa miałaby pójść? Otóż po pierwsze miałaby iść na odbudowę konkurencyjności polskiej gospodarki. Konkurencyjność polskiej gospodarki. Tak, kraj, który ma pokłady węgla, ale taniej jest je sprowadzić z zagranicy. Kraj, który mówi o konkurencyjności, a tworzy sobie takie mega spółki, które są pod kontrolą rządową. No tak, to, to świetnie na razie wyglądają nasze perspektywy. Ale lećmy do punktu drugiego. Drugi filar to cyfryzacja. Oh boy. Czy ja naprawdę muszę powiedzieć o tym, jak wygląda nauczanie zdalne w tej chwili, jak bardzo w szkołach brakuje sprzętu, dostępu do szerokopasmowego internetu, jak wielki jest to problem w mniejszych miejscowościach w porównaniu do większych. Mam mówić o tym, ile wydaliśmy na komputeryzację Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Naprawdę muszę. Trzeci filar to sprawny sektor zdrowia. Sprawny sektor zdrowia, proszę Państwa, yy, czyli tak, te, te afery z maseczkami, te, te problemy z respiratorami, problem z przeładowaniem szpitali, problem z brakiem profesjonalistów, bo wolą uciekać na zachód, problem z brakiem pielęgniarek, problem z przepracowywaniem się, problem z obostrzeniami, które narzuca N F Z, które powodują, że no, monopolista może się jeszcze bardziej monopolizować, bo ma protekcję ze strony rządu.
Dobry żart, nie powiem, taki osiem na dziesięć. Czwarty filar, mobilna, inteligentna Polska, czyli wsparcie niskoemisyjnego transportu publicznego, transportu między miastami, wsparcie kolei. Dobra, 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 wielkie hasła, ale ja się pytam, yy, pamiętacie, że Morawiecki podczas tych pierwszych wyborów, jak wygrał PiS, to obiecywał ten samochód elektryczny? To, to miał być taki maluch elektryczny w sumie. To nikt nadal nic nie widział, prawda? A i jeszcze ta, ta cała elektrownia jądrowa. Też coś słyszeliście? Bo ja wiem, że tam parę miliardów już wywaliliśmy, ale tak, tak widział ktoś, nie wiem, zaczątek komina chociaż? Czy coś? Nie? Okej. I piąty filar. Zmiany w zakresie klimatu, czyli transformacja energetyczna. Znowu mam się powołać na tą elektrownię jądrową, albo na to, że wciąż w większości produkujemy energię z węgla, albo w sumie na to, że Polska, no jasne, mogłaby wykorzystywać swoje zasoby naturalne efektywniej, ale się to nie dzieje, ponieważ rząd no, ma swoje pomysły na to, jak to robić, bo, bo po polskie to jest najlepsze i tak dalej. No. Także tym kabarecikiem kończymy dzisiejsze wydanie. Pięknie dziękuję za wysłuchanie. No i tak, no, no. Jak będzie ta zima taka ostra w tym Teksasie i jak faktycznie te zmiany klimatyczne doprowadzą do tego, że będziemy mieli coraz surowsze te zimy tu w kraju i jeszcze mamy przeprowadzać tą transformację energetyczną, no kurczę, ja coś czuję, że ten plan to chyba nie wypali, że, że nie powstanie w końcu ta elektrownia jądrowa i skończymy faktycznie jak taki kraj, który będzie mógł krzyczeć, że o, o, ze złe. A w rzeczywistości to no właśnie, taka, taka nieprzemyślana ta działalność naszego rządu.
Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania. A jeśli pragniecie, aby kanał dalej się rozwijał, to zachęcam Was do wsparcia go na Patronite. Widzimy się już wkrótce.